Na koniec i tak wszystkich ogień strawi, gdy morderca Denathriusa wreszcie się objawi.
Czołem, z tej strony Kikuć, zapraszam Was serdecznie na krótką zapowiedź, omówienie szczegółów najnowszego dodatku do Hearthstone, Morderstwo w twierdzy Nathria, Murder at Castle Nathria, czyli jest to lokacja, miejsce rajdu inspirowane World of Warcraft, konkretnie dodatkiem Shadowlands. No i zobaczymy, jaka też zagadka do rozwiązania czeka na nas w tym zamczysku. Zapraszam do oglądania. Czyli tak, Morderstwo w twierdzy Nathria, 135 nowych kart, premiera 2 sierpnia, czyli za miesiąc. Teraz już, jeżeli zalogujecie się do gry, otrzymacie za darmo legendarnego stronnika Książę Renatal. Oprócz tego będziemy mieli również 10 legendarnych stronników, którzy mocno wpisują się w tę fabułę przedstawioną na tym zwiastunie. Również o nich powiem trochę później w tym filmie, w części omówienia. Będziemy mieli również nowe słowo kluczowe nasycanie, a także nowy rodzaj kart lokacje. Całkiem fajnie się to prezentuje, także żeby nie przedłużać, przejdźmy sobie do konkretów. Także na takim materiale wideo, który opublikował Hearthstone, poznajemy kilka tych kart i te mechaniki. Murloc Holmes, Murloc 333, okrzyk bojowy, rozwiąż 3 zagadki o kartach przeciwnika, aby otrzymać ich kopię. Więc to będzie jakby trzyetapowy quest, ale dzieje się to w naszej turze od razu, jak wystawimy tego stronnika. Pierwsze do rozwiązania jest, która z tych kart była w ręce startowej przeciwnika. Druga wskazówka, która obecnie się tam znajduje, natomiast trzecia, która karta jest w talii przeciwnika. Jeżeli uda nam się te trzy pytania odpowiedzieć na nie dobrze, to wtedy otrzymujemy te trzy karty do naszej łapy, czyli dostajemy trzy karty po prostu za zatrzymany i to może być całkiem ok. Następne mamy te lokacje. Tutaj jest akurat Sanguine Depths, czyli wystawia się je na stół. Strasznie dużo gada ta babka i tak jak widzicie koło naszego stronnika nie można ich zniszczyć, nie można ich silensować, chyba że będą jakieś karty, które je niszczą. Po wystawieniu możemy je aktywować na naszego stronnika i później cooldown wynosi jedną turę, więc trzeba jakoś tam mądrze to zaplanować i one mają wytrzymałość, więc możemy użyć ich tyle razy, ile wynosi ich wytrzymałość.
Teraz mamy pierwszą kartę na infuzję. Priest of the Deceased 2, 2, 3. Prowokacja. Jeżeli 3 razy dostanie ten infuse, to nasycenie, czyli musi zginąć 3 razy nasz stronnik, wtedy ta karta się ulepszy, będzie miała nowy artwork, no i tak jak widzicie, robi się z tego plus 2 plus 2, zdaje się tam było, czyli mamy teraz 2, 4, 5. No to się opłaca, tak? Jeżeli ta meta będzie faktycznie wolniejsza i bardziej kontrol, a chyba się na to zapowiada, patrząc po tych kartach, które już zostały odkryte dzisiaj. I teraz karta, którą otrzymamy za darmo, jeżeli się zalogujemy, Książe Renatal 334. Twoja talia, a także punkty zdrowia wynoszą 40 i faktycznie po raz pierwszy możemy mieć na początku 40 kart w talii, nasze zdrowie to 40, więc takie no, control talie być może będą w niebo wzięte, jakiś control warrior, warlock, nie wiem, zobaczymy, co tam będzie. W każdym razie jest to darmowa legenda, więc można sobie już teraz poeksperymentować. Fajny gest. Jak widzicie, sam ten reveal jest trochę cringe'owy, ja go obejrzałem za was, ale jeżeli macie ochotę trochę tak się wzdrygnąć z zażenowania, to też możecie sobie go obejrzeć. Przejdźmy jeszcze na stronkę Blizzarda, zobaczmy, jak to wygląda tam, te szczegóły i inne karty. Tak jak wspominałem, cała fabuła kręci się wokół tego, że Sir Denathrius zaprosił swoich 10 największych wrogów do swojej twierdzy na ucztę, kolację i w trakcie tej wizyty, w trakcie tego spotkania został przez kogoś zamordowany. I także my będziemy musieli teraz fabularnie odkryć, kto jest tym mordercą. I wiemy już, że tych 10 jego wrogów będzie legendarnymi stronnikami z nowego dodatku. Na razie zostało odsłoniętych trzech, czyli jest to Murloc Holmes, rozszyfruj 3 wskazówki na temat kart przeciwnika, aby otrzymać ich kopię. Baronowa Wasz, tutaj jest tam mechanika transmutacji, transmogryfikacji, to się nazywało u szamana, czyli na przykład przemienia stronników w losowych stronników o jeden koszt więcej. To zdaje się pierwszy raz było w Rycerzach Mroźnego Tronu, a także tępicielka Olgra otrzymuje +1/+1 za każdego rannego stronnika, a następnie atakuje wszystkich wrogów, czyli powiedzmy jakiś taki board clear, jeżeli przeżyje jednego czy dwóch stronników. Także tu jest 10 podejrzanych. Mamy również coś takiego, co się nazywa nasycanie, o tym już pokrótce mówiłem. I teraz karty, które mamy na łapie, mają pewne wymagania. Jeżeli je spełnimy, no to wtedy są ulepszone, tak? Tak jak z plugawieniem było. Jeżeli zagraliśmy kartę, która wyżej kosztowała, tutaj chodzi o to, że trzymamy zaklęcie lub stronnika na łapie i w momencie, w którym giną nasi stronnicy, no to wtedy te karty się ulepszają. I tak ze stronnika 2, 2, 3 mamy 2, 4, 5. Więc do pewnego momentu ta karta jest niejako martwa albo słaba, ale jak już ją chwilę potrzymamy i faktycznie powymieniamy, no to mamy całkiem dobrego stronnika.
Jest też zaklęcie Łotra, drzwi cieni za 1 many. Dobierz zaklęcie. Jeżeli dwóch naszych stronników zginie, kiedy mamy to na łapie, dodaj jego tymczasową kopię do Twojej ręki. No i mamy też nowy rodzaj kart, są to lokacje, czyli zagrywamy te karty, ich nie można zniszczyć, nie można ich przejąć. Kosztują niewiele, bo po 1 many, mają 3 wytrzymałości, czyli możemy ich użyć 3 razy. Tak jak widzimy, krwawe czeluści to zadaj 1 punkt obrażeń stronnikowi, daj mu 1 do ataku. W momencie, w którym to aktywujemy, to wtedy ta lokacja przez jedną turę jest nieaktywna. Błockowisko, no to z kolei ten transmogryfikacja szamana, czyli przemienia przyjaznego stronnika w takiego, który kosztuje 1 więcej losowego. Książe Renatal to jest ta karta legendarna, którą otrzymacie, jeżeli zalogujecie się na po prostu do Hearthstone'a już teraz. 3, 3, 4, rozmiar Twojej talii i Twoje początkowe zdrowie wynoszą 40. I oczywiście też możliwe preordery, ale z tego co patrzyłem bardzo mocno to ostatnio podrożało, więc zapraszam Was też do takiego filmu, w którym pokazuję, jak kupić trochę taniej te rzeczy. Jeżeli nie wyrównali cen, różnicy cen pomiędzy walutami, to tam zdaje się bardziej opłacało kupować w dolarach niż w złotówkach. I tyle. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że przypadł Ci do gustu. Premiera dodatku już 2 sierpnia, także można odkładać złoto z zadań tygodniowych i codziennych, żeby kupić jak najwięcej pakietów kart. Ja nie mogę się doczekać, bo zawsze to trochę namiesza w tej mecie, którą będziemy mieli. Słyszymy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia. Na razie.